Ciekawe i różnorodne książki postapokaliptyczne, czyli zapisz na później, aby wiedzieć, co czytać. Zrodzony Jeffa Vandermeera, czyli o trochę takiej matczynej relacji pewnej dziewczyny z potworem, którego znalazła. Dzieci jednej pajęczycy Olgi Niziołek, czyli postapokalipsa połączona z dystopią, która jednocześnie jest komentarzem na temat zmian klimatycznych, no i przy okazji ma pewne elementy fantasy. Wodny nóż Paolo Bacigalupiego, czyli jeśli szukacie Fallouta w książce, to to jest Fallout w książce. Piąta pora roku Nory Jemisin, czyli science fantasy z bardzo ciekawym i bardzo unikatowym systemem magicznym, który właśnie przy okazji ma te elementy postapokaliptyczne. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy to chyba jedna z najbardziej znanych obecnie książek postapokaliptycznych, która może nie jest najlepsza na świecie, ale ja od niej zaczęłam moją przygodę z sci-fi i wtedy mi się sprawdziła, więc jeśli boicie się sci-fi, to może akurat to będzie coś, co się Wam sprawdzi. Antologia Frostpunk to propozycja dla tych z Was, którzy bardzo lubią steampunk i bardzo lubią dziewiętnasty wiek i przy okazji nie przeszkadzają Wam mroźne klimaty. To są naprawdę bardzo dobre mikropowieści. Ostatni brzeg może jest postapokalipsą w trochę taki naciągany sposób, ale jest to naprawdę poruszająca historia o końcu ludzkości, tak po prostu. Watran Aurajo Huberata, czyli książka o tym, jak ludzie trafili na jakąś obcą planetę i trochę tam nie idzie im rozmnażanie się. Skoro już mowa o rozmnażaniu się, to w książce Gdzie dawniej śpiewał ptak ludzie, cóż no, też mają problemy właśnie z tym tematem i podeszli do tego tak, że postanowili się klonować. Jest to chyba jedna z najbardziej, albo inaczej, najważniejszych książek na temat klonowania, jaka powstała. To są moje propozycje, a oczywiście jeśli Wy macie jakieś, to dawajcie znać w komentarzach, po jakie post-apo warto sięgnąć.